Witajcie wszyscy bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest pierwszy odcinek halloweenowy w tym roku. Oczywiście zrobimy sobie prawie wszystkie te halloweenowe aktywności. Jak patrzyłam, to nie ma jakoś bardzo nowych aktywności, ale może coś się faktycznie tutaj pozmieniało, a nie pisali o tym na stronie, także po prostu sobie sprawdzimy. Jak tu jestem koło Wrony Poe, to od razu sobie z nią porozmawiamy. Cześć, Wrona Poe nazywają mnie. Mówię jak ci, gdzie masz udać się. Okej, to jest tak na razie tak samo jak w tamtym roku. Inni kryją się ze strachu przemożonego, a ty jedź do twierdzy galopującego. Idź do Kaspery, ducha wiesz, i zapytaj ją, o co chcesz. Ona miejsce to świetnie zna, więc ci pomoże duszyczka ta. Nie bój się odrobiny magii. Naprzód przez portal odwagi. I już nigdy nie wiem nic. Już więcej nie wiem nic. Nie ociągaj się, jedź. Hyc, hyc, hyc. Takie rymy normalnie. Mówię wam, kogoś w Star Stable po prostu naszło na rymy. Więc zrobili taką wronę. Dobra, gdzie my w ogóle... Wow, ale fajne! Takie dnie. Portal do twierdzy galopującego, ale mega to zrobili. O, jest ta animacja fajna. Ale ona w ogóle przedtem była, gdy byliśmy trochę bliżej. Teraz jest naprawdę, ma duży obszar po prostu. No jak ogólnie patrzałam, z tej aktualizacji nic za bardzo nowego nie wprowadzili, także no szkoda trochę. Ale tu jest przepięknie. Po prostu kocham to miejsce, serio. Jest tak klimatyczne. O, po prostu uwielbiam. No ogólnie jak widzę, to się jakoś bardzo nie zmieniło. Na razie w ogóle żadnych zmian nie widzę. No ale jest przepiękne, serio. Ta muzyka, kocham Halloween. Lewitująca pochodnia. I to raczej błąd nie jest. <laughs> Dobra. Gdzie jest nasza... O, tutaj. Czy ona nam będzie wszystko tłumaczyć? Kasper? Pewnie tak. Rany Julek, jesteś chyba setną osobą, która gdzieś mnie szuka. Chodzi o gadającego ptaka? Oczywiście, że tak. O rety, muszę zamontować dzwonek na tym portalu. Dzwonek? Uuu, 5 żetonów jesiennych. Ale w ogóle na ostatnim święcie, urodzinach Star Stable było mega dużo PD. Teraz jest 5 PD. Szkoda. Dobra, o Boże, nic nie widzę. Dobra, jesteś w twierdzy galopującego. To miejsce ma mnóstwo lat. Galopujący Thompson, tak? Jest władcą twierdzy. Każdej jesieni o tej porze roku, gdy osłona oddzielająca nasze dwa światy słabnie, galopujący powraca na Jorvik. Co robi na Jorviku? Szuka dusz, rzecz jasna. Poluje na nieświadomych ludzi i ciągnie ich dusze do twierdzy. Tak jak moją. Bombowo. To nie jest takie złe. Ciągle przybywają tu kolejne osoby i możemy poznać nowych przyjaciół. Co roku pojawia się coś niespodziewanego i ekscytującego. Fajnie by było, gdyby w fabule zrobili coś takiego, że właśnie galopujący Thompson nas porywa. I my jesteśmy duchami i musimy to odkręcić na przykład. To byłoby mega. Czemu jestem tak blisko tego ducha? Czemu mam tej ręce?
Dla mnie to bardziej plac zabaw galopującego. Musisz tylko wiedzieć, gdzie szukać. No i zignorować wszechobecną śmierć, mrok i takie tam. Jest tu całkiem sporo gier. Torów wyścigowych, mikstur, możesz nawet pójść na zakupy. Fajnie, nie? Jeśli chcesz, to pokażę Ci, dlaczego twierdzę, że to fantastyczne miejsce do zabawy. Okej, to jest coś nowego. Ona jakoś inaczej z nią gadała. No to jak, piszesz się? Jakby na pewno fajne jest to, że nie musimy odblokować portali do różnych wyścigów. Po prostu dziękuję, to było tak upierdliwe w tamtym roku, że to była masakra. Dobra, rozejrzyj się trochę po twierdzy. Zerknij na kocioł, magazyn, stajnię, cokolwiek tylko zechcesz. Dobra, to idziemy się rozejrzeć. Takie prowadzenie chyba jest zawsze ogólnie. Puścisz mnie? Puść mnie. Dynio, puść. Dziękuję. Pamiętam te dynki. Ja mam z nim miniaturkę chyba z tamtego roku. Teraz muszę jakąś nową wymyśleć, też kreatywną w miarę. Dobra. Co my tu mamy? Jest ten kocioł. On był taki skomplikowany w tamtym roku. Stoisz obok wielkiego bulgoczącego kotła. Uważaj jednak, bo ma charakterek. Szczerze mówiąc, to Karin może potrzebować z nim pomocy. Dlatego pamiętaj, do kotła zbliżasz się tylko na własne ryzyko. Nie bierzemy odpowiedzialności za nic, co wpadnie do środka. Przepraszam, musiałam to powiedzieć. W przeszłości mieliśmy kilka incydentów. Wow, sklepy. O, jestem ciekawa. Okej, tak wygląda sklep. Ej, są spoko ceny ogólnie. Nie trzeba mieć aż tak dużo żetonów. Także mega spoko. O, to było w tamtym roku, bo widzę, że nawet mam właśnie. To w ogóle jest jakieś stare, właśnie stara grafika. No dobra, ale te rzeczy są ogólnie... No, puść. Ej, no coś... No dobra, dzięki. Te rzeczy są mega ładne. Ej, serio, no patrzcie, jakie piękne. Czemu znowu wjechałam w dynię? Matko, czemu dzisiaj we wszystko wjeżdżam? No, dobra, dzięki. Ej, one są przepiękne, takie pikowane. Oh my gosh, jakie piękne to jest. Ej, jestem zakochana w tym. Jakie to jest cudowne. Jakie cudowne siodło. Ej, mega fajne rzeczy, serio. To też jest fajne. Chociaż wolałabym chyba koszulkę, jakieś spodnie, ale też jest spoko. Ale to mi się mega kojarzy z Wednesday, serio. A to? <gasps> Jakie rękawiczki fajne, takich nie było w SSO. Mega fajne. Stroje ze światów. Okej, co wy tu jeszcze macie? To było w tamtym roku. Ej, ale ładne. Faktycznie, to było w tamtym roku i to było mega ładne. I dalej jest, serio, mega mi się podoba. Jaki kotek. Ale w ogóle, perspektywa? To też było, ale mega rzeczy są, serio. Po prostu kocham Halloween. Ja mówię to setny raz, ale po prostu kocham. Dobra, siema. Tutaj mamy sklepy. Ich właściciele nie mówią zbyt wiele, ale mają rozmaite przerażające rzeczy, a ich ceny wcale nie odstraszają. A ja to zaraz sprawdzę. No, tutaj ceny nie odstraszają. Tutaj są spoko ceny, ale rzeczy są takie średnie. Dobra, skład masek. Ej, maski są spoko, no. Dobra, to jest magazyn. Te skrzynie dadzą ci dostęp do wszystkiego, co trzymasz w swojej szafie. A w jaki sposób? A bo ja wiem.
Te teksty są takie same jak w tamtym roku. No ja przeczytam je sobie tak standardowo, no ale tak szkoda. Mogę coś zmienić, jakkolwiek. Naprawdę spodziewałam się czegoś lepszego, jakichś strasznych rzeczy, ale tutaj tak słabo. Czekajcie, bo nie widzę, czy dobrze jadę, bo mam tam nagrywanie włączone. Tak, dobrze jadę. To wyspa wieży. Ta groźnie wyglądająca forteca ma ciekawą historię, ale długą. Dziś urządzamy w niej przyjęcia. Tak, ta wyspa jest pełna zabawy. Wszyscy uwielbiają grać w lochy i dynie. No, nie wszyscy. Może nie jestem wszyscy, tak. Tak mi zawsze mama powtarzała, że ja nie jestem wszyscy. To może dlatego. A to jest stajnia. Nie muszę ci mówić, co się w niej robi. Więc po prostu zerknij sobie na te upiorne piękności. Jezu, to jest chyba od, nie wiem, 3 lat to samo, serio. No nie! Nie, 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 nie chcę spadać, nie chcę spadać, nie chcę spadać, nie chcę spadać. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie, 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 proszę. Ha, ha, ha. Udało mi się. No, tu jest jakiś błąd! Please! Czy ja spadnę? O, nie spadłam, super. W długiej walce udało mi się. To wyspa optymistów. Śliczna, prawda? Tutaj odpoczywamy, a czasami zapalamy świece dla tych, których opuściliśmy. A to tylko zabawy w samej twierdzy, bo teraz zabiorę cię w rozmaite dziwne miejsca. Słyszałam, że na Jorwiku pojawiło się tornado okruchów duszy. Jak dla mnie brzmi porywająco. Dosłownie. I to tyle? O, no dobra, dobra. To czekajcie, Elkę sobie klikniemy. Pora dniowe łowy. Twierdza galopującego. Okej, oni jeszcze na jestem super. Nawiedzony szlak. Radośnie to brzmi. Nawiedzony szlak. Straszne miejsce, w którym słońca brak. Spróbuj, Meja, i wróć do mnie, jeśli chcesz spróbować ponownie. Stopela dla postaci. Okej, podoba mi się to. Naprawdę, I like it. Dobra, lecimy. Kocham nawiedzony szlak. Jestem ciekawa, czy wprowadzili coś nowego, bo fajnie by było. Bo jakby znam te wszystkie 3 historyjki na pamięć i ogólnie różne ustawienia tutaj też znam na pamięć. Więc fajnie by było, gdyby wprowadzili coś nowego. I tak wiesz, żeby mnie faktycznie przestraszyć. Dobra, lecimy w takim razie. Jak to nocą wygląda w ogóle? A, nie jakoś... O Jezu, jak jasno. Aha, bo to jest zmienione, sorry. To ma być tak ciemno. Dobra. Ale jakby ktoś się bał, to może sobie włączyć po prostu dzień. Polecam. <laughs> Właśnie to sprawdziłam. Siema, siema. Nie, czy to jest to z tą dziewczynką? Nie. Wypłynęłam pokazać swoją sprawność na morzu, a ono mnie pochłonęło. O matko. Straszne. Dobra, lecimy dalej. Pióreczka, pióreczka. W ogóle, czy będzie taki sam układ przedmiotów jak w tamtym roku? Jeżeli tak, to trochę słabo. Dobra, no lecimy dalej. Tutaj mamy kostka, o kostka. Bierzemy oczywiście wszystko. Ja w ogóle chyba mam jakieś zapasy jeszcze w mojej szafie, więc no zobaczymy. Wow, duch tam jest. Na razie niczym się nie różni bardzo. Także no lecimy. O! I tu zawsze były historyjki. Czy ona będzie jakaś nowa? Proszę, żeby była.
No, to jest to mleczko. No dobra, to zróbmy, to zróbmy. O Boże, ja po prostu uwielbiam to. No, w ogóle na moim kanale są dwa filmy o tej laleczce. Laleczce, no dziewczynce w sumie, o ogólnie Glumenie. Także zaglądajcie, bo są fajne. W ogóle jeden film jest tak straszny, że dostałam ograniczenie monetyzacji. No, więc one są straszne, one są mocne, także oglądajcie. To tam. Uff, co za ulga. Emma opowiada straszne historie i zaczynam powoli panikować. Chcesz posłuchać? Mnie z pewnością przydałoby się towarzystwo. Boże, znam to na pamięć już, naprawdę. Skoro nalegasz. Wspaniale, ale dla pewności. Tylko nie prawdziwe bajki. Prawda, Emma? Emma? Spokojnie, tylko się wygłupiam. Pewnie te opowieści nie są prawdziwe. Meja, siadaj. Siadam, siadam, siadam. Boże, zobaczycie to. Jeżeli jakby jesteście nowi na tym kanale, to oglądajcie. Dobrze, mogę zaczynać. Słyszeliście kiedyś o pewnym Glumenie? Podczas niebieskiego księżyca Jorvik spowija woskowaty blask. Wtedy właśnie Glumen budzi się z głębokiego snu. Glumen uderza, gdy się tego nie spodziewasz, zajmując się swoim koniem po całym ciężkim dniu. Nie dzieje się nic nadzwyczajnego, oprócz niebieskiego księżyca wiszącego nisko na nieboskłonie. Być może zapomniał zamknąć drzwi do stajni, a delikatny wiaterek otworzył je na oścież. Glumen kroczy tylko w świetle niebieskiego księżyca, a ty właśnie zaprosiłaś go do środka. I patrzcie na to. Czy to słyszycie? Od tej chwili nie możesz się pozbyć wrażenia, że ktoś cię obserwuje. Dostajesz gęsiej skórki. Teraz słyszycie? Jak ona nuci, to jest przerażające. Ona wygląda z jakiegoś horroru. A potem zaczyna kapać. Kap, kap, kap. Rozglądasz się w lewo i w prawo, ale widzisz jedynie pustą stajnię skąpaną w blasku księżyca. Chwila, a co jest na podłodze? Idziesz w stronę kałuży kleju, która pojawia się znikąd. Spoglądasz w nią i widzisz własne odbicie. Ale to nie wszystko. Kap, kap, kropla kleju ląduje na twoim ramieniu. Wtedy właśnie dostrzegasz jego odbicie w kałuży. To Glumen! Wisi ci nad głową! Schowaj się wśród siana, zaczekaj do rana, nie odzywaj się wcale. Oczy miej otwarte stale. Jeśli spojrzysz Glumenowi w oczy, stajesz czymś więcej niż tylko wytworem twojej wyobraźni. Zabierze ci konie i zamieni ich podkowy w klej. Jeźdźcy i stajni ze stajni złotych liści dobrze wiedzą, że muszą uciekać. Gdy słyszą rytmiczne kapanie Glumena czającego się w ciemności. Kap, kap. No i czy to nie jest świetne? To jest po prostu świetne. Jakby ta dziewczynka jest tak straszna, jakby naprawdę wygląda z jakiegoś horroru. I uważam, że to jest po prostu najstraszniejsza rzecz w SSO. Ale ogólnie wszystkie różne anegdotki z Glumenem to w tych dwóch odcinkach, także zapraszam. No lecimy dalej, może coś wprowadzili nowego z tą dziewczynką i może pojawi się kolejna część. Who knows, who knows. Ej, ogólnie ci się mega laguje wszystko. O, przytulanie! Jak słodko. Dobra, lecimy dalej. O, kocha nas! Jak słodziutko. No nie, chciałbyś już na konia! No trudno, to pogłaszczemy jeszcze raz.
Już mogę wejść na konia? Dzięki. Dobra, dalej, lecimy dalej. No, na razie nie widzę nic nowego w tym szlaku. No i trochę się zawiodłam, bo fajnie w ogóle wprowadzić coś nowego. Uuu, ile ludzi. A to też już było. Więc no, słabo trochę. Bo jakby ten szlak jest cudowny. Jeżeli jedziecie go pierwszy raz, to jakby on na pewno się spodoba. Ale jeżeli ja go <laughs> jadę już, nie wiem, setny raz, naprawdę setny, to jest możliwe, że tego setny raz, no to jest to lekko już nudne. No serio, to jest możliwe, że tego setny raz. Dobra, i teraz będzie mnie gonił niedźwiedź. Pamiętam, jak pierwszy raz w ogóle jechałam to wszyscy youtuberzy się jakby przestraszyli tego. A ja w ogóle nie zauważyłam tego zwierzaka z tyłu. To po prostu był hit. Tylko nawet nie miałam dźwięku włączonego, bo jak słyszycie, to jest taka muzyka charakterystyczna. No to ogólnie chcąc, nie chcąc, bym się skapnęła w końcu, no ale nie miałam muzyki włączonej. Także no, włączam muzykę, serio. Będę łatwiej was przestraszyć. <laughs> Dobra, i tu właśnie była ta wrona i tu można było wymienić się. No, żartujecie chyba w tym momencie ze mnie. No nie! To czekajcie, może coś wywalę. Co mogę wywalić? No nie, akurat to wszystko jest potrzebne mi. A i tu można było wymieniać na kości. I z tych kości można było chyba też coś wymienić. Nie pamiętam teraz co dokładnie, ale chyba jakieś wrony, jakieś zwierzaki, coś takiego. No, przejechaliśmy sobie szlak, tak standardowo, jak na każdym halloweenowym odcineczku. No ale tak mi mega szkoda, że jakby no nie ma nic nowego na nim. Jakby liczę na to, że w końcu coś wprowadzą nowego, bo serio, no ile wow, James. Siema. To są jakieś minimalne zmiany, ale takie wiecie, mocne zmiany, żeby było więcej tych różnych scenariuszy. No i co jakby... A to się laguje strasznie dzisiaj. Dobra. 3 żetony, dużo PD, fajnie, fajnie. A tu ile dostajemy wszystkiego? Matka, jakie to jest długie. 400 PD dla konia, ej, mega sporo. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie. Patrzcie, w ogóle mam 6, 5, 5, 5. 3 piątki. Dobra, tutaj. Dolina z wzgórz, o matko, kocham ten. Tu łapanie dyń, o matko, uwielbiam to. Znowu nadeszła nasza pora, gdy wspaniały pomarańczowy księżyc zawiśnie na niebie, niektóre z nas zostają opętane lub oczarowane pandoriańską energią i ekscytują panującą na całym Jorviku. Tak, już czas na dniowe łowy w dolinie z tych wzgórz. Widzę zakłopotanie twojej twarzy, maluchu. Dlaczego ożywamy tylko po to, by się schować? Składają nas do tego emocje, które mamy dzięki wam, ludziom. Dawniej pełnię księżyca mającą miejsce o tej porze roku nazywano księżycem żniwiarzy, po którym następował księżyc łowców. Poświęciliśmy tak wiele czasu, zaspokajając każdą naszą potrzebę, by zapewnić sobie w tym roku obfite zbiory. Och, aż mam dreszcze radości. Wkrótce zostaniecie nagrodzeni. Lecz co po łowach, które nie są wyzwaniem? No i czyż nagroda nie jest lepsza, gdy najpierw musisz pokonać stojącą przed tobą przeszkodę? Być może to obecny czas skłania nas do psot, ale nie martw się, maluchu.
Ukończ łowy, a czeka cię nagroda. Możliwe, że któraś z nas zostanie twoją towarzyszką. O tym jednak zdecyduje los. Kocham te dynie. W ogóle zapomniałam wziąć sobie do torby, ale po prostu co roku są inne dynie. I po prostu mam prawie wszystkie, oprócz tej podstawowej, co jest smutne, ale no, dynie są super. Więc co ty na to? Podejmujesz się wyzwania, by nas odnaleźć, maluchu? Oczywiście chcemy, by to wyzwanie było sprawiedliwe. Znajdujący się obok mnie portal zabierze cię na łowy do Doliny Złotych Wzgórz. By jednak zadziałał, musisz już odkryć ten region i mieć do niego dostęp. Tak, tak. Już wiem. Już nie gadaj, bo już nudzisz. <laughs> Wiem, co mam robić. Lecimy sobie. Oczywiście będzie historyjka z Jasperem, jak on to się zdziwił, jak je zobaczył. Jak to tam Idris stoi. O, jest Idris, mówiłam. <laughs> Wow, jeszcze to tornado jest w ogóle. Muszę w ogóle to ogarnąć, tą reputację tam. A mi strzelił palcem, nie wiem, czy słyszeliście. No i to się zamieni takie fioletowe i ożyją te dynie. Nie, to Idris zamienił, pamiętam, tak to chyba było. Czy to jest moja teoria, nie pokazuję tego wprost, ale wiecie. Jest Jasper. <laughs> Ta historyjka jest świetna, ale no jest czwarty rok z rzędu pewnie. <laughs> Taką ją znam na pamięć. I mamy dynkę. Jasper idzie, idzie. Ze swoim cygaro. I siemano. <laughs> Jest jak on biegnie, to jest po prostu hit. Dobra. Meja, jak się masz? Super. A mam takie w ogóle ciemne wokół. Aż dziwnie tak. Dniowy problem Jaspera. Na ducha galopującego moje dynie coś opętało. Co ty nie powiesz? Miałam uciąć kilka najlepszych dyń i zawieźć je na targ, a tu nagle dynie mi się zaczęło odcinać. Dynie skaczące jak diabły wcielone. Katastrofa! Meja, musisz mi pomóc zapanować nad tymi diabelskimi kabaczkami. No to wiem. Ja w ogóle chyba poradnik, jak je szybko zdobyć, tak mi się wydaje. No mam taki poradnik, więc jakby ktoś potrzebował, to jakby śmiało wchodźcie, bo to jest serio mega prościutkie. Dobra, mam wszystkie kabaczki. Lecimy sobie do dużej dynki. Patrz, rodzina! Będąc razem jestem już takie straszne. Co? Co to? To chyba niespodzianka dla ciebie. Ej, ona mnie już nie goni? A nie ucieka przede mną? O matko. Co stanę? Co stanę? Jakieś okruchy chyba, nie? A nie wiem, co dostałam w sumie. Dziękuję. Proszę, proszę. I tu będzie chyba taka tablica, nie? Tak.
Rozpoczęło się poszukiwanie dyń, jej! O, tu jest w ogóle bardzo mało wszystkiego, bo nie ma dla konia, a jednak tam trochę jeździmy, także no szkoda. A dobra, lecimy sobie dalej. To są wyścigi już. No te wyścigi ogólnie, no też znam je na pamięć. Ale no po prostu je przyjadę i po prostu, nie wiem, pokażę jakby jakieś ciekawsze momenty czy coś. Albo jakby się zmieniły, to by było w ogóle mega fajne. To oczywiście w tym wyścigu jestem ogólnie galopującym Thompsonem i Morrigan. Także no, tak, taki wyścig. Ogólnie fajny, bo przedtem w ogóle była ta stara wersja tego konia, teraz jest nowa, także no spoko. Okej, przejechałam wyścig i ogólnie nie było nic nowego w nim. Także no, w sumie spodziewałam się tego, no ale no niestety, no. Patrzcie, 3 szóstki. Dzisiaj normalnie dzień liczb anielskich, serio. Ale to dobrze, to dobrze. Jeżeli to oglądasz, to znaczy, że to jest dobry znak ogólnie. I po prostu widzisz, widzę ten odcinek i to jest po prostu twój znak. Dobry znak. Nie wiem jaki, ale jakiś dobry. I jakby zastanów się nad tym, naprawdę. Wow! Ej! Takiej fioletowej otoczki nie było. I to jest mega. Albo po prostu mam dziurę w pamięci, ale wydaje mi się, że jej nie było. I to wygląda przekozacko, o wiele bardziej klimatycznie. Jakby nie jest tak ciemno, tylko jest tak właśnie fajnie klimatycznie. Mega to wygląda, serio. Wow! A to było faktycznie. Oni to nie dodaję, bo to było po prostu niewygodny zakręt. I to takie coś było właśnie dodane, dobra. Czemu to jest jabłko? Ale fajne. Jabłka też nie było. Okej, to jakby pozmieniali. Wow! Ej, przedtem były takie czerwone na ziemi, jakby nas rzucało jakimiś granatami czy coś. A teraz są wrony. Wow! Ej, ale fajne. Tu pozmieniali. I like it, I like it. Fajne. Wow, jaki ten! Efekty! Ej, to jest już o wiele ciekawsze niż było i trudniejsze trochę. Albo mi się po prostu wydaje tak. O, od razu okruszka sobie weźmiemy. No, pff. Klikam E. Nie, nie zdążę. Nie, dobra. Nie, nie zdążę. Nie. Walimy okrucha, walimy okrucha. Jedziemy, jedziemy. Wow! Jezus Maria, co tu się dzieje? Kolejny ptak na mnie. Jestem jump. Wow! Oj, wjechałam. Jeszcze wiedźmy was nie wjeżdżały, także mocne. Ale super, że to zmienili, jest o wiele ciekawiej, coś nowego jest! Jej! Jump! Nie, za szybko. A, udało mi się. Gdzie dalej tu jest wyścig? Tego też nie było. Wow! Ej, ale super. Ale mega. Ale jest dłuższy trochę niż był. No, jest o wiele dłuższy w sumie. Dobra, tutaj teraz.
Ale mega. Serio. Ło, jaka fioletowa bariera w ogóle. Ej, no mega jest ten wyścig teraz. Fajnie, że się zabrali za to, no mega! Star Stable. No, to jest super. Tutaj jest naprawdę dobrze. Może to się przez to dwa razy bardziej podoba, przez to, że jest coś nowego faktycznie. Możliwe, ale ogólnie jest dobrze zrobiony i tak fajnie, no. Bardzo fajnie. Wow, tutaj jeszcze jest jakieś zadanko. I co to jest tyle? Nie, lochy i dynie. To jest Karin, to jest w ogóle inne zadanie. Czemu to mi się nie pokazuje? Nie, nie rozumiem, dlaczego tak się zachowujesz. Nie możesz po prostu i patrz, przez ciebie krzyczę. Karin, pamiętaj, co mama zawsze powtarzała, weź głęboki oddech. Ból, ból. Tak, i bardzo to przepraszam, ale patrz, kolejna osoba, która chce utworzyć miksturę. Co jej powiesz, hm? Że nie może? Przepraszam za tą całą scenę. Wcześniej kocioł nie był taki humorzasty. Ale gdzie moje maniery? Mama by była rozczarowana. Jestem Karin, a ty na wszystkie gwiazdy, ty jesteś pewnie Meja. Jeździec duszy. Sporo o tobie słyszałam, ale nikt wspominał, że z ciebie taki słodziak. Ojej, przepraszam, ale to było bardzo niestosowne. No weź, Karin, bądź profesjonalistką. Kocioł źle się zachowuje. Znajdziesz to, o co prosi, żeby się uspokoił? Na razie mam rada coś o mchu, mazi ducha i pajęczym jaju. Odszukasz te rzeczy i wrócisz do mnie z nimi? Wszystkie składniki są gdzieś w twierdzy. Okej, no pamiętam. To było jakieś... To gdzieś było. Postawiam, że to jest w tych samych miejscach w ogóle. O, to jest pajęcze jajo chyba, tak mi się wydaje. Maź ducha. Gdzie ja mogę znaleźć maź ducha? Jest, mam, dobra. Matko, Jezu, ile ja tego szukałam, masakra. Ale już mamy wszystko. Rety, ale szybko, niesamowity z ciebie człowiek. Zobaczymy, czy kocioł przyjmuje nasz prezent. Czy możesz wrzucić składniki do kotła? Wciąż się uczę warzenia mikstur i jestem odrobinie zdenerwowana, ale ty na pewno sobie z tym poradzisz. Let's check. Dobra. O matko. Po prostu tam tak wrzucić, czy jak? Nie, chyba nie. O matko. Dobra. Tak, tak i tak. Dobra, już pamiętam. Będzie wybuch. Mduszka. I proszę, patrz jak kocioł się teraz ożywił. Meja, jeść z duszy. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Możesz poeksperymentować z miksturami. Zauważyłam, że składniki mają na nie bardzo duży wpływ. Okej, czy to też będą takie normalnie zadanka codzienne. I z tego też wiemy, że można dostawać przedmioty z tego kociołka. Różne rzeczy, właśnie jakieś kabaczki i tak dalej. Teraz sobie nie mogę w to kliknąć, no ale powinnam móc. Dobra, i co nam jeszcze zostało w ogóle? Zostały nam lochy i dynie. Dobra, zróbmy to od razu, chociaż to...
To jest nudne, ale no na przyspieszenie po prostu <laughs> obejrzycie ewentualnie, bo wiecie, może coś się zmieniło i może nagle jest super, także no sprawdźmy to sobie po prostu. No fajnie było, gdyby to zmienili, bo to było dość nudne, serio, więc no hej, chcesz się czegoś dowiedzieć o lochach i dyniach, super! Tak, tak, wiem, że muszę. Dobra, chyba nic nie zmienili, po opisie wnioskuję, ale dobra. Aha, muszę bez konia, zapomniałam, sorka. Sorry, koniu. Jakie ja mam rękawiczki w ogóle? O matko, one tak nie pasują, muszę je zmienić. O masakra, muszę je totalnie zmienić, serio. Dobra, polowanie na dynia w zamkowej piwnicy. O matko, a mogę to zwykłe? No w sumie to jest trochę łatwiejsze. Czemu nie mogę iść? O, dobra. No nie, to jest to takie nudne. No i ogólnie muszę zebrać wszystkie te dynie. Mogę też iść tak, na przykład tak normalnie. No to jest turbo nudne, uważam. Jakby... No, i nie mogę się dać po prostu złapać tymi duchom. Matko, jak się powiedzieć, no. Na tym to polega, nie będę go robić, bo to jest serio nudne. <laughs> Nie lubię tego. Ale kiedyś to zrobię. Aha. Co? No ej, czy ja muszę to zrobić do końca? O, chyba tak. Czy mogę tak zrobić? O, super, dzięki. Jakby ja to zrobię, ale nie w dniu dzisiejszym. Nie mam na to siły, po prostu to jest takie nudne. Już się wynudziłam na tych wyścigach. <laughs> Jak oceniam na razie tą aktualizację? Ogólnie kocham Halloween, więc no jest piąteczka na pewno. Może tak 7 na 10, ponieważ no kocham Halloween, powtarzam to ostatni raz, I know, ale nie dodali nic w tym roku. Jakby nie ma nic tutaj nowego, oprócz tego, że pozmieniali tam jakieś małe rzeczy, serio. No i zmienili ten wyścig na wzgórzu, tak to nie ma nic nowego. Dosłownie nic nie ma nowego. I trochę się zawiodłam, bo serio, czekałam, że będzie coś fajnego, a wiadomo, są nowe rzeczy jak co roku, no ale serio nie ma nic nowego. I to jest okropne. No i jestem tornado, no i to tyle, serio. Czemu jestem tutaj? No jeszcze jest jakiś błąd. Nie wjeżdżałam tutaj. Byłam w Moorland. No trudno, no bywa, niestety. Star Stable. No i są te tornada. One się chyba zmieniają. One zmieniają lokalizację co godzinę pełną. I chyba akurat teraz nie ma tornada, bo jestem w świetnej godzinie. Jest 14:50, no i nie ma oczywiście tornada. No <laughs> super, na moje szczęście oczywiście. No i co mogę wam powiedzieć? No to tyle w sumie z dzisiejszej aktualizacji. Wiem, co chciałam sprawić. Zawsze w stajni. Może zawsze, no może nie zawsze. Ale na Halloween zawsze w stajni coś jest. Jakieś, wiecie, konie na przykład, albo właśnie ta dziewczynka śpiewająca i w tamtym roku jej nie miałam ani razu. I wydaje mi się, że to usunęli, ale zobaczymy sobie tak czy siak, czy jest ta dziewczynka w stajni i śpiewa, bo kiedyś tak robiła, ale nie wiem, czy teraz. No, sprawdzimy sobie po prostu. Siema, siema, siema. I te konie tutaj powinny wyjść. Czemu one nie wychodzą? Czy to usunęli mnie? To było najlepsze po prostu, że była taka mroczna stajnia.
Jedynie, że to jest dziewczynka teraz mam. Ale chyba nie mam, bo jakby nie śmierdzi z tego. Bo to powinno śmierdzić z tego. Nie są konie, dobra, czyli są konie. Ej, bo jakby mam nadzieję, że to jakby znowu wprowadzili dziewczynkę, bo ona kiedyś to śpiewała w stajni. I to było tak straszne, to kiedyś się po prostu wchodzić do stajni, bo to było takie straszne. A teraz daj mi konie, które po prostu wolno idą. I to jest nudne. I to jest przykre, po prostu jest mi przykro z tego powodu. No trudno, jest tak fajnie ozdobiona oczywiście, jak co roku. Też się nic nie zmieniło. Czy mamy znowu dynię jakby tutaj? Czekajcie, to sprawdzę. Sprawdzę, sprawdzę. I'm going to sprawdzić to. <laughs> Siema, siema. Jest dynia! Jest, dobra. A jak co roku. A to jest super. <laughs> A tutaj coś mamy. I ta dziewczynka ogólnie, ona śpiewała tutaj, ona tutaj stała. Pamiętam. Ale zawsze było, że albo były konie, albo była dziewczynka. No i teraz mam wrażenie, że usunęli tam dziewczynkę, a to było po prostu moje ulubione. Moje ulubione. No to jest przykre niestety. No a co zrobisz? No nic nie zrobisz. Co jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? Chyba już nic, to chyba jest cała aktualizacja halloweenowa. Oczywiście w piąteczek o 20 jest live halloweenowy, także zapraszam oczywiście wszystkich. Będziemy sobie robić te aktywności różne i tak dalej. Po prostu kocham Halloween, więc halloweenowy live to jest to. Także no tak, dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczonka. Pa!